Powierz Panu drogę swą. Zaufaj Mu, a wtedy On uczyni wszystko to, co dobre w życiu Twym. Jak światłość sprawiedliwość swą wyniesie Pan, to Jezus On uczyni wszystko to, co dobre w życiu Twym. Jak światłość sprawiedliwość Twą wyniesie Pan, to Jezus On. Rozkoszuj się Panem, a da Ci. Czego życzy sobie spragnione serce Twe. Powierz Panu drogę swą. Zaufaj Mu, a wtedy On uczyni wszystko
Dzień dobry, nazywam się Mariusz Straszak i jestem asystentem pastora Polskiego Kościoła Pełnej Ewangelii w Windsor. Jesteśmy kościołem, który ufa swojemu Panu Jezusowi Chrystusowi, który nie boi się już jakichkolwiek zniechęceń czy złych uzależnień i czegokolwiek, co robi dystrakcję w naszym życiu. Dlatego, że życie nasze jest już nowym życiem w Jezusie Chrystusie, wolnym życiem. Więc zapraszam wszystkich, do zobaczenia.
Ty jesteś jedynie sprawiedliwością naszą, Ojcze. Panie, Tobie jedynie ufamy, Panie, że Ty wszystko dobrze uczynisz, Ojcze. Panie, że wszystko, przez co przechodzimy, Panie, to obracasz ku naszemu dobru, Panie. Panie, że wykorzystujesz każdą sytuację, Panie. Panie, dla